Ja właściwie najchętniej bym się zwrócił bezpośrednio do pana ministra. Jestem przekonany, że nie chce pan przejść do historii jako fujara czy miękkiszon. I stawi się pan przed niezależnym wymiarem sprawiedliwości w Polsce. No mam nadzieję, że niedługo się tu w Polsce zobaczymy. Jak sam pan mawiał, uczciwi nie mają się czego bać.
Dziś przyjrzymy się ostatniej konferencji Donalda Tuska, podczas której zdołał pocisnąć Barbarę Nowacką i do tego zwyzywał Ziobrę. Tak, nie przesłyszeliście się. Jesteście na kanale A to Ciekawe i w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o najnowszej konferencji Donalda Tuska, podczas której nie da się ukryć, że nie gryzł się w język, ale w jednym momencie kompletnie przesadził. Jesteście ciekawi? Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie i możemy przechodzić do tematów. Dobra, zacznijmy od Barbary Nowackiej. Na tę konferencję czekało wielu nauczycieli. Donald Tusk, co trzeba mu przyznać, nie bawił się w dyplomację i można powiedzieć, że oficjalnie skrytykował i wręcz pocisnął własną minister edukacji.
Zapowiadałem także po naszych spotkaniach bezpośrednio z nauczycielkami, nauczycielami, także ze związkami, skierowaliśmy do Sejmu i dzisiaj klub Koalicji Obywatelskiej złoży stosowny projekt w Sejmie, zgodnie z którym ponadwymiarowe godziny będą płatne i będzie to system ujednolicony, nie będzie zależał od jakichś różnych sytuacji, czy widzimisię urzędniczych, czy no, takich dobrowolnych interpretacji tego, co się dzieje w szkole, a więc te godziny ponadwymiarowe będą płacone zgodnie z zasadą gotowości do pracy. Do tej pory należało to, jak wiecie Państwo, od decyzji poszczególnych samorządów. Mam nadzieję, że ta kwestia, która, jak wspomniałem, budziła sporo niepokoju i emocji wśród nauczycielek i nauczycieli, zostanie w ten sposób ostatecznie rozstrzygnięta. Liczę też bardzo na taką dobrą współpracę już w parlamencie i współpracę z marszałkiem Sejmu, tak żeby nie było niepotrzebnej zwłoki w rozpatrywaniu tego projektu.
Wszystko przez totalny bałagan i nieudolne działania pani Nowackiej, przez które nauczyciele za ciężko wykonaną pracę mogli zostać bez pieniędzy. Chodzi oczywiście o wycieczki szkolne i chaos w interpretacji przepisów. I w sumie słusznie, że premier ją skarcił. W ogóle absolutnie dziwi mnie fakt, że Barbara Nowacka dalej utrzymuje się na tym stanowisku. Przecież bilans jej dotychczasowych dokonań jest, delikatnie mówiąc, mizerny. Oprócz zlikwidowania, a następnie po roku chaosu i krytyki, częściowego przywrócenia prac domowych, na jej koncie mamy głównie usuwanie paru fajnych, historyczno-patriotycznych lektur z kanonu. No i oczywiście nieustanne próby wprowadzenia ideologicznej edukacji zdrowotnej, czy jak to się tam miało ostatecznie nazywać. Poza tymi medialnymi wojenkami, Nic realnego nie udało się pani Nowackiej zrobić. I może to i lepiej, bo jak pokazuje najnowszy przykład, gdy minister Nowacka już coś zmienia, to tylko tak, że jest gorzej. Wprowadziła swoje pomysły odnośnie karty nauczyciela, w których tak niefortunnie kreślono przepisy, że wynagrodzenie nauczyciela przysługuje tylko za przydzielone i zrealizowane godziny zajęć dydaktycznych, wychowawczych lub opiekuńczych. A wycieczka, a opieka nad uczniami w weekend, to dla systemu przestało być pracą. Efekt? Nauczyciele, bojąc się, że nie dostaną pieniędzy za swoją pracę i gigantyczną odpowiedzialność, zaczęli masowo odwoływać wycieczki. Trzeba było publicznej reprymendy od Tuska, żeby ministerstwo obudziło się z letargu. No i teraz przejdźmy do dania głównego tej konferencji. Ministra Ziobry i słów Tuska skierowanych bezpośrednio do niego.
Dzisiaj także będę oczekiwał od pana ministra sprawiedliwości informacji na temat dalszych działań związanych z tak zwaną sprawą działek CPK. Wiem, że pan minister już mnie informował o tym, że dalsze działania są prowadzone i przy tej okazji też no, muszę się odnieść do sytuacji, która bulwersuje całą polską opinię publiczną, czyli ten, mówię o tym wielkim znaku zapytania, gdzie jest minister sprawiedliwości, były minister sprawiedliwości pan Ziobro i czy wróci do kraju. Ja właściwie najchętniej bym się zwrócił bezpośrednio do pana ministra. Jestem przekonany, że nie chce pan przejść do historii jako fujara czy miękkiszon. I stawi się pan przed niezależnym wymiarem sprawiedliwości w Polsce. Zarzuty są poważne. Jedyną metodą, aby wytłumaczyć się z tych zarzutów, jest postępowanie zgodne z prawem, zgodne z przepisami, tak aby zatriumfowało prawo i sprawiedliwość w Polsce. I to jest jedyna droga, jedyna metoda. Ucieczka czy szukanie azylu, czy to w Budapeszcie jak pański kolega, czy jak inny kolega na Białorusi, to wszystko stawia w bardzo złym świetle i pana ministra, i wszystkich, którzy są w tej sprawie no, zamieszani w jakieś jeszcze w tej chwili nie do końca oczywiście wyjaśnione, ale brzydkie, no, na odległość śmierdzące interesy. W związku z tym no, mam nadzieję, że niedługo się tu w Polsce zobaczymy. Jak sam pan mawiał, uczciwi nie mają się czego bać. A naszym zadaniem jest, i z tego zadania się wywiązujemy, jest, aby każdy niezależnie od skali tych domniemanych przestępstw, niezależnie od zarzutów, jakie sformułowała prokuratura, że każdy może liczyć na sprawiedliwy proces i na stosowanie uczciwe przepisów. Jestem przekonany, że wszyscy Państwo to doceniają. Właściwie
Premier Tusk mocno się na niego wkurzył. Nie jest tajemnicą, że były minister przebywa obecnie w Budapeszcie, a Tusk nie zostawił na nim suchej nitki. Po słowach premiera chyba można jasno wywnioskować, że Donald Tusk jest przekonany, iż Ziobro nie zamierza się tu w najbliższym czasie stawić. To była otwarta groźba i wypowiedzenie personalnej wojny. Można powiedzieć, że Tusk oficjalnie wytoczył mu wojnę, próbując wywrzeć na niego presję przez publiczne upokorzenie. Jakby nie było, zarzuty wobec ministra Ziobry i tego, co działo się w Funduszu Sprawiedliwości, są bardzo poważne. To są setki milionów złotych publicznych pieniędzy. Dlatego dla przejrzystości państwa lepiej by było, jakby ta sprawa się definitywnie wyjaśniła, a winni zostali wskazani i ukarani. Obawiam się jednak, że będzie to scenariusz jak w przypadku innych głośnych afer tego typu, niezależnie od rządzącej ekipy. Czyli będzie głośno o tym przez kilka najbliższych dni. Co aktualizacja, temat będzie podnoszony w mediach. Zobaczymy kolejne konferencje, przecieki ze śledztwa i wzajemne oskarżenia. A na koniec? Na koniec wszystko jak zwykle zostanie zamiecione pod dywan. Niektórzy swoje zarobili, państwo straciło, a obywatele po raz kolejny zobaczą jedno wielkie nic. Taki jest niestety standard polskiej polityki od dekad. No ale dobra, teraz możemy przejść do fragmentu nagrania, który można powiedzieć, że jest już po prostu oburzający. Nie chodzi o polityczne spory, ale o to, jakimi terminami posługuje się premier Rzeczypospolitej Polskiej. To jest absolutnie niedopuszczalne.
ja właściwie najchętniej bym się zwrócił bezpośrednio do pana ministra. Jestem przekonany, że nie chce pan przejść do historii jako fujara czy miękiszon. I stawi się pan przed niezależnym wymiarem sprawiedliwości w Polsce.
Miękkiszon i fujara. Tym właśnie według Donalda Tuska chyba nie chce się stać minister Ziobro, jeśli nie wróci do Polski. Zatrzymajmy się przy tym. Fujara. No dobrze, jeszcze wiem, co to znaczy w potocznym, obraźliwym i, co tu dużo mówić, infantylnym języku. To określenie na poziomie piaskownicy. Ale miękkiszon? Co to w ogóle znaczy? Korniszon to ogórek. Ale miękkiszon? Może, idąc tym tropem, chodzi o miękkiego szona? Nie mam bladego pojęcia, więc w przypadku tego słowa nie będę zabierała głosu. Zgaduję jednak, że miało ono być obraźliwe, skoro padło tuż przed fujarą. No a fujara to jest niewątpliwie słowo obraźliwe. Użyte przez szefa rządu na oficjalnej konferencji prasowej, transmitowanej przez wszystkie media w kraju, jest kompromitacją urzędu. Chyba premier Polski powinien powstrzymać się od takiej nomenklatury. To jest język knajpy, a nie gabinetu premiera. Problem w tym, że jeśli jedna z najważniejszych osób w państwie tak się zachowuje, a przykład idzie z góry, to ja się potem w ogóle nie dziwię, że później posłowie i senatorowie z Koalicji Obywatelskiej, czując przyzwolenie lidera na chamstwo, mówią do politycznych przeciwników. I tutaj muszę zacytować spierdalaj, albo rzucają w Sejmie kurwo. Oczywiście trzeba przyznać, że te zacytowane przeze mnie słowa posłów kalibrem Znacząco odbiegają od nieszczęsnej fujary Tuska. Tyle, że od premiera oczekuje się wyższego poziomu. O wiele wyższego. Od posłów oczywiście też, ale oni są już tak niezdyscyplinowani w swojej nienawiści, że nie wiem, czy cokolwiek im jeszcze pomoże. Premier Tusk, używając takich sformułowań, sam obniża rangę swojego urzędu. Pokazuje, że w tej walce nie liczą się już argumenty, prawo czy fakty, a jedynie to, kto kogo mocniej opluje i bardziej poniży. A to wszystko, ten cały cyrk, ta niekompetencja Nowackiej, te igrzyska Tuska z Ziobrą i ten rynsztokowy język, jak zawsze odbywa się za pieniądze podatników. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że takie zachowanie Tuska może mu przynieść jakieś korzyści medialne? Czy wyzywanie byłego ministra sprawiedliwości jest nie na miejscu? No i koniecznie napiszcie, co uważacie o Barbarze Nowackiej. Czy udało jej się poprawić szkolnictwo przez te 2 lata? Czy może jednak zostało w niezmienionej formie, a wręcz jest gorzej? Jestem ciekawa waszych opinii. Ja tymczasem uciekam. Byliście na kanale A to Ciekawe. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Jedyne, co mam do dodania w tej sprawie, to to, że macie naprawdę szczęście, że dzisiaj w Polsce rządzi ekipa, dla której praworządność, niezależność sądów naprawdę ma znaczenie. Łatwo sobie wyobrazić, co byłoby, gdybyśmy postępowali tak jak nasi poprzednicy. Łatwo sobie wyobrazić los tych, na których ciążą tak poważne oskarżenia. Także czekamy. Dziękuję.